Wielka Sobota, ludzie z dziećmi i z koszyczkami, a córka Kaczyńskiej jakby o tym zapomniała. Tak się wystroiła. Wielka Sobota to czas rodzinnych spacerów z koszyczkiem, ale nie wszyscy podążają za utartym szlakiem. Niektórzy potrafią zaskoczyć, jak córka Marty Kaczyńskiej. Rodzina i kariera Marty Kaczyńskiej. Marta Kaczyńska to postać dobrze znana w polskim życiu publicznym. Jest córką świętej pamięci pary prezydenckiej Lecha i Marii Kaczyńskich oraz bratanicą Jarosława Kaczyńskiego, prezesa Prawa i Sprawiedliwości. Jej życiorys pokazuje nie tylko związki z polityką, ale także budowanie swojej własnej ścieżki zawodowej. Ukończyła prawo na Uniwersytecie Gdańskim, a po zdaniu egzaminu aplikanckiego zdobyła uprawnienia adwokackie. Mimo że rzadko zabiera głos publicznie, każde jej pojawienie się wzbudza zainteresowanie ze strony mediów, nie tylko z powodu nazwiska, ale również stylu życia, który nie zawsze wpisuje się w oczekiwania konserwatywnego elektoratu. Miała trzech mężów. Kontrowersje w Wielką Sobotę. Dziś Wielka Sobota, czyli dzień, w którym Polacy tłumnie ruszają do kościołów ze święconką. Rodziny z dziećmi, parafianie z uśmiechami, niosące koszyki wypełnione tradycyjnymi produktami, chlebem, jajkami, solą i wędliną. To obraz znany i kochany przez pokolenia Polaków. Choć forma święcenia pokarmów pozostaje od lat podobna, co roku gwiazdy potrafią zaskoczyć. Wciąż pamiętamy rok, w którym Maciej Musiałowski dodał do swojego książkę o Harrym Potterze, zaś w tym roku Monika Olejnik zamieniła klasykę na koszyk pełen owoców. Dziś Wielka Sobota. Wpis ten dedykuję różnym Kasiom Tusk, Kurdej Szatanom i wszystkim innym załganym celebrytkom, które na co dzień popierają tę cywilizację śmierci, a za parę godzin wrzucą sobie na socjale zapozowane fotki swoich koszyczków ze święconym, urządzając sobie kpinę z tej pięknej polskiej tradycji, która jest hołdem dla cudu narodzin i świętości życia. Joanna Kurska nie szczędziła słów krytyki pod adresem celebrytów. Zaskakujące życie córki Kaczyńskiej. Podczas gdy w Polsce święci się pokarmy, Ewa Dubieniecka, córka Marty Kaczyńskiej, układa sobie życie z dala od ojczyzny.
Aktualnie studiuje w Korei Południowej, na prestiżowym Yonsei University, jednej z najlepszych uczelni w kraju, założonej w tysiąc osiemset osiemdziesiątym piątym roku. Jest to chrześcijański, prywatny uniwersytet z siedzibą w Seulu. Niedawno, w Wielką Sobotę opublikowała zdjęcia na Instagramie, które zaskoczyły jej obserwatorów. Wygląda zupełnie inaczej, niż pamiętają ją Polacy. Zmiana stylu, fryzury i otoczenia sprawiła, że wiele osób nie od razu ją rozpoznało. Według wielu aż za bardzo upodobniła się do Koreanki. Jest Wielka Sobota, Ewa jest daleko od domu i od polskich tradycji. Dzisiaj rodziny wybierają się z koszykami do kościoła, spędzają wspólnie czas. Być może post Dubienieckiej to wyraz tęsknoty? Poniżej zdjęcia, jakie dziś opublikowała.